Można oczywiście się zastanawiać, na ile człowiek stał się istotą osiadłą, ale różne świadectwa prehistoryczne świadczą o tym, że w punkcie wyjścia, by tak rzec, był raczej istotą wędrowną, nomadą. Dopiero epoka rolnictwa, tak, neolit sprawił, że ludzie zaczęli być bardziej osiadli. No ale ta tendencja do przemieszczania się chyba jakoś w nas pozostała. No więc po pierwsze to jest jakiś rodzaj naturalnej potrzeby, żeby zmieniać miejsca, ale przede wszystkim szukać miejsc, które są bardziej przystosowane do naszych życiowych potrzeb. Wiadomo, że jak sobie wędrowali w tej epoce preneolitycznej, to nie dlatego, że koniecznie lubili, ale dlatego, że szukali coraz to nowych terenów, które można byłoby spożytkować dla celów przetrwania po prostu. No i do dzisiaj to pozostało. Przecież migracje mają w dużej mierze taki sens no po prostu poszukiwania bardziej zdatnego miejsca do życia. No więc to jest taka elementarna, ogólna potrzeba. Natomiast konkretne przyczyny bywają rzecz jasna różne i dzisiaj na przykład coraz więcej się mówi o globalnym, by tak rzec, o wyzwaniu, jakim będą zmiany klimatyczne i związane z tym potężne fale migracyjne, bo to będzie rzeczywiście oznaczało prawdopodobnie potrzebę przemieszczania się dużych grup ludności z tych miejsc, w których już się nie da żyć, do tych, w których jeszcze się da. To jest także w dużej mierze w tej chwili kwestia osobnicza, by tak rzec. Tak? Są ludzie, którzy bardzo niechętnie zmieniają miejsce pobytu i są przywiązani do jednego miejsca, no właśnie tacy osiadli w mocnym, powiedziałabym, egzystencjalnym sensie, tak? Przywiązują się do określonego miejsca. I są ludzie wręcz przeciwnie, tacy, którzy w jednym miejscu nie mogą długo wytrzymać, których wszędzie gdzieś goni. No więc to także ta różnica psychologiczna oczywiście jakoś wchodzi w grę. Kiedy się mówi o tym problemie otwartości, to nacisk pada na otwartość związaną z gościnnością, czyli otwartością tych, którzy przyjmują wędrowców. Oczywiście wędrowiec musi być otwarty na nowe wrażenia, nowe wyzwania, nowe, no po prostu na trudy tej wędrówki, bo na ogół jednak ta wędrówka wiąże się z jakimś, a czasami z ogromnym ryzykiem, łącznie z ryzykiem utraty życia. Więc oczywiście on też jest w pewnym sensie otwarty, ale raczej jest to odwaga, czy pewien rodzaj gotowości do stawiania czoła przeciwieństwom, niż taka otwartość w sensie, by tak rzec, otwartości na nowe relacje międzyludzkie. Oczywiście zakłada taki ktoś, że przystosuje się do innych warunków życia w jakimś nowym, zupełnie innym, czy pod wieloma względami innym społeczeństwie i otoczeniu, ale bywa w praktyce tak, że wędrowiec jakby właśnie unosi ze sobą to, skąd przyszedł. No to jest właśnie dzisiaj najbardziej dyskutowany chyba problem. Co się dzieje z migrantami, którzy już osiadają w jakimś nowym miejscu? Na ile oni się integrują, albo jak to kiedyś określano, asymilują, bo kiedyś oczekiwano, czy niektórzy do dzisiaj oczekują asymilacji, czyli takiego całkowicie jednoznacznego przystosowania się do tej przyjmującej kultury i porzucenia zatem tej swojej przeszłości i tych swoich no, tych korzeni, powiedzmy. Jest dokładnie odwrotna też filozofia tego przyjmowania obcych, czyli taka tolerancja wobec ich właśnie odmienności. Oni mogą być inni. Oni wtedy właśnie, niektórzy twierdzą, tym bardziej wzbogacają naszą kulturę, kiedy zachowują wierność tym swoim innym tradycjom. No ale to wiadomo, jakie ryzyko się z tym wiąże. Ryzyko gettoizacji, takiej fragmentaryzacji społeczeństwa, które się rozpada na różne grupy kulturowe, żyjące obok siebie, a czasami przeciwko sobie. No więc dzisiaj się szuka jakiejś formuły, która nie byłaby ani asymilacyjna, ani taka właśnie multikulti w takim już całkowicie swobodnym, w sensie swobodnego różnicowania się. No tylko właśnie jakiś rodzaj integracji, który by nie był jednocześnie represyjny, nie wymuszał jednolitości. To jest bardzo poważny problem. Ta migracja na Zachodzie miała różne fazy, bo na początku to rzeczywiście była też migracja jakby w jakiejś mierze stymulowana przez państwo, bo to było związane z potrzebą, no nazwijmy to brzydko, siły roboczej. No ale od pewnego momentu ta migracja jednak coraz w większym stopniu miała taki właśnie charakter niechciany, niepożądany. No a dzisiaj to właśnie mamy taką rozbieżność racji. Tak, ludzie się boją, zwłaszcza wyznawców innej religii, no więc oczywiście przede wszystkim muzułmanów, wyznawców islamu, a także mają uprzedzenia rasowe, tak? I niekoniecznie lubią ludzi o innym odcieniu albo zgoła innym kolorze skóry.